Dzień dobry moi drodzy, z racji tego, że mamy jesień, no to wypadałoby zrobić takie jesienne porządki tutaj na działce. No i oczywiście na pierwszy ogień idą liście. Może nie ma ich za dużo, natomiast chciałbym zrobić to na dwa razy, żeby nie popełniać takiego samego błędu jak rok temu, chociaż rok temu też jeszcze tutaj nie było trawy, ogrodu i tak dalej. Natomiast dużo rzeczy, dużo liści jeszcze zostało wtedy na ziemi, bo były zgnite, gdzieś tam przyklejone i tak dalej, więc nie chcę popełniać tego błędu i zrobię sobie to po prostu na dwa razy. Zajmiemy się też porządkami z przodu w tym materiale, troszeczkę tą kostkę do porządku doprowadzimy, umyjemy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pierwsza sprawa, najważniejsza, liście w ogrodzie. Powiem Wam, że wywiało je strasznie przez ostatni, przez ostatni czas na całą działkę, więc będę miał troszeczkę roboty, ale przygotowałem się nieco inaczej w tym roku. Worek na liście. Słuchajcie, kupiłem takie duże worki, dwieście siedemdziesiąt litrów, nie kosztowały jakoś dużo i będę starał się je... Spore są, one nie są jeszcze rozłożone. Będę starał się po prostu wszystkie liście tutaj zmienić. Także mamy worek, mamy grabie, ale te grabie, słuchajcie, zamienimy na coś lepszego i na coś większego. Myślę, że może być. Zobaczcie, tak to wygląda. Trochę tych liści leży, z drugiej strony tak samo. No, te brzozy syfią. Niestety tak już jest i tak już będzie, bo nie chcemy ich wycinać, są naprawdę bardzo ładne i mimo że syfią i może liście nie są aż takim problemem, to potem jak jest ten okres kwitnienia, czy chyba tak to się mówi, no to niestety, ale jest naprawdę żółto, naprawdę sporo tego syfu lata, no ale potem przez lato cieszymy się naprawdę fajnymi, pokaźnymi, ładnymi drzewkami. Ale powiem Wam, że tak tutaj sobie chodziłem i zobaczcie, grzyby. <laughs> Powiem Wam, że będziemy działać sobie właśnie z taką plecakową yy, dmuchawą od yy, Cedrusa. To jest model D M zero pięć Pro, yy, więc dam Wam znać yy, generalnie troszeczkę więcej na ten temat. Jeżeli szukacie dmuchawy, to możecie yy, zostać po prostu do końca tego materiału yy, i powiem Wam nieco więcej na temat tego sprzętu. Powiem Wam, że ja już troszeczkę sobie testowałem i ma naprawdę moc. Nie zdecydowałem się na nic mniejszego, no bo jak widzicie, mamy naprawdę sporo drzew, sporo liści, więc chciałem ogarnąć ten temat łatwo i profesjonalnie, żeby się nie męczyć. A wiem, że duża część tych takich dmuchaw ręcznych nie nadaje się na taki areał i to sobie można, wiecie, ogródek sto metrów podmuchać. Też nie chciałem żadnego odkurzacza do liści, bo tego jest po prostu tutaj za dużo. A ja też nie zajmuję się profesjonalnie ogrodami i tak dalej, sprzątaniem, bo wiecie, można sobie kupić Odkurzacz do liści taki przemysłowy, jak można tak to nazwać, i wtedy opierdzielicie wszystko i nie ma problemu. Natomiast myślę, że na takie dwa tysiące metrów, jak tutaj mamy, to spisze się idealnie. Dlatego co? Włączmy sobie może jakiegoś timelapsika i lecimy z tematem, a więcej szczegółów i mojej opinii, myślę, że obiektywnej, po tym jak ogarnę trochę tych liści.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Patrzcie, moi drodzy, jaka jest duża różnica. Chwila, moment i tak naprawdę ten kwadrat cały jest ogarnięty. Jeszcze troszeczkę wydmuchałem z tego, z tego obszaru. Za chwilę oczywiście zabieram się za, za tamto. Od razu odpowiada-, odpowiadając na pytania, wydmuchuję sobie tamtą część za płot. Jeszcze mogę, ponieważ po pierwsze dalej tam jest wciąż moja działka za płotem. Po drugie nie mam jeszcze rabaty. Jak będzie rabata, no to oczywiście zrobimy tak jak tutaj, czyli wszystko na jedno miejsce. No i oczywiście grabić też trzeba, moi drodzy, no bo to nie jest tak, że dmuchawa wam wszystko wdmucha w worek i będzie wszystko pięknie i wspaniale. Upierdliwe są te liście, małe liście z brzus są naprawdę upierdliwe, mokre, małe, gdzieś tam się w tą trawę wbijają i, i, i ciężko je wydmuchać. Z tyłu oczywiście troszeczkę łatwiej. Mam nadzieję, że widzieliście na timelapsie, jak dmuchawa od Cedrusa sobie, sobie radzi. Powiem Wam, że na mnie osobiście, mimo że to jest współpraca, to i tak robi wrażenie. Z tego względu, że no nie miałem pojęcia, że taka maszyna może mieć taką moc i tak ułatwiać, znaczy wiedziałem, że ułatwia pracę, ale nie wiedziałem, że, że aż tak. Jeżeli chodzi o takie podstawowe dane, to moc tam cztery przecinek dwa konia mechanicznego, sto dziesięć metrów na sekundę wieje, więc myślę, że to jest chyba najważniejsze, to są najważniejsze, najważniejsze informacje. Waga. No powiem Wam, że jeżeli mielibyście zapiąć w taki, taki sprzęt, dziwnie to zabrzmiało, jeżeli mielibyście dać żonie taki sprzęt, to no raczej sobie nie da, nie da rady, bo waży jedenaście kilogramów. Dodatkowo ten odrzut mimo wszystko jest, nie? Także myślę, że to bardziej, bardziej praca dla, pan, dla panów, ale oczywiście we dwoje, żonka grabki i lecicie, lecicie z tematem. Co do, co do budowy, no to tak jak możecie zauważyć, szelki wraz tutaj z zapięciem, ta rura też tutaj jest regulowana, żeby było łatwiej. Regulacja gazu można sobie ustawić i ona sobie dmucha cały czas. No i ta elastyczna rura, która jest łączona tam w kilku, w kilku miejscach. Kilkanaście minut może mi to zajęło, żeby tutaj to wszystko ogarnąć do takiego stanu, jaki widzicie, więc myślę, że no nie wiem, dwa razy godzina i cała działka będzie ogarnięta, w sensie w godzinę można ogarnąć u nas całą działkę i za drugim razem, jak już te wszystkie liście spadną, to druga godzinka i, i może troszeczkę więcej, bo za drugim razem będę starał się bardziej dokładnie to wszystko, wszystko wydmuchać. Wiecie co? Odpalę sobie teraz jeszcze dmuchawę i pokażę Wam z ręki, jak ona dmucha, jak sobie radzi z kamieniami, jak ja sobie radzę z kamieniami, no i jak tam, jaką ma tak naprawdę realnie moc. Nie mam pojęcia, jak będzie mnie słychać, mam nadzieję, że coś usłyszycie. Najpierw kwestia kamieni. Ja robię to na takiej minimalnej mocy i zobaczcie, jak to wygląda. Czyli jak widać, no te liście można bez problemu sobie wydmuchać, nie naruszając tych kamieni za bardzo. Oczywiście jak dacie pełną moc, no to te kamienie wam wyfruną. A teraz kwestia mocy, jak wygląda te sto dziesięć metrów na sekundę. Zobaczcie. No, tyle w teorii, tyle w praktyce, jak się ten e, sprzęt, ta dmuchawa e, spisuje. Link oczywiście macie w opisie, więc możecie sobie naklikać, pooglądać. O, oczywiście nie mam e, jakby porównania do takiej ręcznej dmuchawy, e, natomiast jestem w stanie sobie wyobrazić, jak te tańsze dmuchawy e, ręczne mogą pracować, więc tak jak mówiłem, wydaje mi się, że te ręczne dmuchawy bardziej do takich małych ogródków gdzieś tam sobie podmuchać, e, spoko, albo coś bardziej właśnie takiego poręcznego, jak macie tujki, no to jak najbardziej. Natomiast do takiego areału myślę, no że jednak na plecki wypadałoby coś takiego mieć. Chyba że się mylę, to możecie mnie oczywiście w komentarzu poprawić. A teraz co? Włączamy timelapsa i jedziemy w bardzo, w bardzo przyspieszonym tempie całość do końca.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is
I co, jak ktoś nie ma w głowie, to w rękach ma i w nogach. Yy, paliwo się skończyło. Mógłbym nagrać, że wiecie, u, wszystko gotowe i w ogóle ładnie ogarnięte. Nie. Tak nie ma w życiu, że tak na pstryknięcie jak na YouTubie, nie? Większość yy, pokazuje yy, życie. Został mi ten kawałek z tyłu tylko do ogarnięcia, więc go sobie tam przydmucham. Yy, tamten róg też sobie ogarnę. No i co, jak widzicie tutaj yy, trawka też ogarnięta, podniesiona powolutku, krok po kroku, a w przyszłym roku, jak będę robił na jesień aerację i wertykulację, chyba już będę mógł zrobić, no to myślę, że ten stan trawnika i ta przepuszczalność po, poprawi się po prostu i będzie, będzie o wiele, o wiele lepiej. Piękna sprawa, powiem wam, że to co było, a to co jest ogarnięte, a jeszcze tam z przodu będę musiał troszeczkę, troszeczkę podmuchać. Tu było naprawdę sporo liści i wszystko bez problemu udało się ogarnąć, słuchajcie. Także to jeszcze jutro i jutro też przejdziemy sobie na przód. Ogarniemy, poogarniamy troszeczkę kostkę. Ktoś powie, że bez sensu. No i może troszeczkę racji, no bo po co na zimę, na jesień myć podjazd. Natomiast powiem wam, że w tym okresie takim letnim się troszeczkę i początkiem jesieni troszeczkę się ubrudziło, a dodatkowo woziłem ten kompost, więc zobaczcie na przykład taras, taras też sobie ogarnę, bo z tarasu będziemy też pewnie korzystać. No to, to jest twoja wina właśnie, no. Wbiega i wszystko roznosi. Także na dzisiaj już kończymy. Widzimy się jutro. Dobrze, moi drodzy, mamy drugi dzień. Słoneczko ładnie świeci, znowu fajna pogoda. Zabieramy się za kostkę, ale najpierw chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie. Jakie fajne. <laughs> Tu sporo grzybów. I teraz, o, tutaj. Tam też jest kilka. I teraz możecie mi powiedzieć, czy to dobrze, czy to źle, że na trawniku pod brzozami są grzyby. A teraz co? Bierzemy się za kostkę. E, dużo śladów takich piksela na przykład. Tak jak tutaj możecie zauważyć, e, tutaj od kompostu. Ale co ciekawe, jeszcze tutaj zrobił się taki osad. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, będzie widać. Zielony osad. I to jest dokładnie to samo, co jest y, tam na dachu. Tym na dachu będziemy się zajmować na wiosnę. A teraz odpalam myjkę i lecimy sobie wszystko po całości.
this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Trochę się zeszło, słuchajcie, ale ja też nie myłem tej kostki tak jakby raz przy razie, z tego względu, no, że ona nie jest taka brudna. Myłem po prostu te elementy, które widziałem, że są brudne od łap i tak dalej, to co wam wcześniej wspominałem. Jeżeli chodzi tutaj o to żółte, zielone, to zeszło. Natomiast nie zeszły takie brązowe kropki, nie wiem od czego one są, więc na wiosnę Więc na wiosnę będę musiał kupić jakiś płyn i po prostu potraktować tutaj tą kostkę, bo tych kropek jest sporo i serio nie wiem, nie wiem od czego to jest. Rdza to nie jest, bo tutaj mam na przykład taką rdzaną kropkę. Rdza, rdzaną? <laughs> Tu jest rdza, więc, więc to wiem, ale tamto to jakby, nie wiem, brudne czy, czy coś. No, także cała kostka już jest ogarnięta. Głównie zależało mi na tych ciemnych plamach po psie. Natomiast były jeszcze jakieś kawałki trawy, w sensie wyrastała trawa, więc to też sobie potraktowałem. No i, i spoko. No, o kostkę trzeba dbać, więc, więc myślę, że na wiosnę preparat plus może jakieś zabezpieczenie, żeby to po prostu ogarnąć. Powiem wam, że na, na tej kostce zostają też ślady opon. Nie spodziewałem się. Myślałem, że to nie będzie aż tak bardzo widoczne, natomiast, natomiast jest. Generalnie ona jest szara, więc nawet jak jest taka brudna, to, to za bardzo tego nie widać, bo jakbyśmy mieli białą kostkę, a, no to powiem wam, albo tą granitową, to razem z tą drogą, to powiem wam, że nie wiem, czy byśmy to ogarnęli. Garaż jest jeszcze do ogarnięcia, jeżeli chodzi o podłogę, ale to sobie ogarnę po prostu jak wyschnie wszystko, umyję też dokładniej bramę garażową i, i drzwi, bo tam wiecie, karcherem, myjką to można sobie umyć, a, a i tak są jakieś tam jeszcze miejsca do domycia, więc tak to, tak to będzie wyglądało. Dobra, moi drodzy, takie większe porządki zrobione, liście ogarnięte, kostka ogarnięta. Potem jeszcze będę liście na drugi raz sobie dmuchał. No i co? Przygotowujemy się powoli do zimy. Do usłyszenia.